Czego? Drodzy mieszkańcy Legnicy i okolicy, chodźcie tutaj do nas. Chodźcie do nas. Ja tylko podpowiem, tutaj ten tłok mały przy stoliku to zbiórka podpisów pod obywatelskim projektem ustawy o Trybunale Konstytucyjnym.
Proszę Państwa, myślę, że już pora zacząć sprawy lekko dowcipno-poważne. W ostatnim przemówieniu pana prezesa zostaliśmy jako Komitet Obrony Demokracji zaatakowani bardzo nieładnie. Myślę, że jest sposobność, aby odpowiedzieć panu prezesowi dzisiaj wspólnie, bo to dotyczy nas wszystkich. I pani, i pana, i pani, i mnie. Dotyczy nas to wszystkich. I dlatego chcę zapytać dzisiaj wobec was wszystkich pana prezesa, a wy bardzo proszę, żebyście mi odpowiedzieli w tym wypadku jednym słowem: nie. Panie prezesie, naszą flagą jest także biało-czerwona. Czy my próbujemy być biało-czerwoni? Czy my przybieramy barwy ochronne? Nie! Pytanie drugie. Czy my podeptaliśmy wszystko, co w naszej kulturze, tradycji jest święte? Pytanie trzy. Czy my jesteśmy na usługach obcych sił, które nam za to jeszcze w dodatku płacą? Czy my gardzimy Polską i Polakami? Myślę, że po tym wygwizdaniu panu prezesowi trochę tętno podskoczy, czego mu serdecznie życzę. Proszę państwa, ale mamy również pytanie do pana prezydenta, szczególnie za jego stwierdzenie z Otwocka. Panie prezydencie, czy my, jako ludzie, Polacy, czy my po ostatnich wyborach aż tak dużo straciliśmy na swojej obywatelskiej wartości?
Panie prezydencie, pan łamie jeszcze jeden artykuł Konstytucji, który mówi o dyskryminacji. Pan użył następujących słów w Otwocku. To my jesteśmy ludźmi pierwszej kategorii. Panie prezydencie, pan łamie ten artykuł Konstytucji. Ja się pana pytam wprost. Czy wy rzeczywiście jesteście ludźmi pierwszej kategorii?
Nie!
Jestem wam, kochani, bardzo mocno wdzięczny za jednomyślność, aczkolwiek w kodzie jednomyślność nie obowiązuje. Możemy rozmawiać, możemy dzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi przekonaniami. Dla nas wszystkich w tym wypadku ważne jest to, żeby budzić świadomość społeczną, bo co tu dużo mówić, czeka nas bardzo, bardzo duża walka. A teraz, proszę Państwa, przechodzimy do następnej.